Kochani, na ostatnim filmie obiecałam Wam, że założymy sobie rabatkę truskawkową. Właśnie uzupełniłam sobie jedną ze swoich podwyższonych rabat. Już Wam powiem, jak to wygląda. Nie musicie mieć nie wiadomo jak dużo miejsca do tego, żeby założyć sobie tą rabatę truskawkową. Wystarczy tak, jedna nadstawka paletowa albo jakaś stara skrzynia. Uzupełniacie ją ziemią. Pod dół dajecie sobie karton. Ja na przykład daję zwykłe po prostu kartony pozbawione folii. Uzupełniłam sobie to ziemią zwykłą z worka albo ziemiami, które zostały mi na przykład z sadzenia, z pikowania. Ja sobie zbieram to zawsze do jednej donicy takiej dużej i później to wykorzystuję do uzupełniania swoich rabat, bo jednak jak wyrywamy te roślinki, yy, warzywa, które hodujemy przez cały sezon, no to tej ziemi nam systematycznie ubywa. Pamiętajcie też, że tej ziemi ubędzie w momencie, kiedy przyjdzie deszcz i po prostu ta ziemia sobie usiądzie. Przygotowałam sobie ziemię. Na poprzednim filmiku pokazywałam Wam mój obornik, obornik granulowany. Sypiemy sobie dość intensywnie tym obornikiem po całej naszej rabacie i jak będziemy sadzić, to ten obornik naturalnie znajdzie się w tym miejscu, w którym powinien się znaleźć, więc nie ruszam go po prostu. Truskawek nowych nie mam i nie będę zamawiała, ponieważ moje truskawki są rozłogowe. Bardzo dużo rozłogów wytworzyły i bardzo dużo tych truskawek rośnie po prostu na dziko między moimi grządkami podwyższonymi, więc po prostu wykopałam sobie je z trawnika, jakkolwiek to źle brzmi, i będę sobie takie truskawki sadziła. Ja w ten sposób rozmnażam swoje truskawki, ale również podmieniam już te stare sadzonki, które są dość mocno wyeksploatowane i które już po prostu zaczynają coraz słabiej rodzić te owoce. Ta rabata ma wielkość sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów, więc na takiej rabacie bez problemu możemy sobie wsadzić dziewięć sadzonek. Może się wydawać dużo, może się wydawać mało. Jest to optymalna ilość, ponieważ wtedy każda truskawka ma miejsce do tego, ażeby znaleźć sobie po prostu miejsce na wytworzenie nowych liści, na wytworzenie owoców i na to, żeby te owoce dojrzewały. Czy czymś ściółkuję? Nie. Ja niczym nie ściółkuję truskawek, zostawiam je po prostu w tej formie, w jakiej są. Eee, teraz bez problemu można sadzić truskawki. Oczywiście nie takie, które znajdziecie w hipermarkecie, tylko jeżeli faktycznie macie jakieś zaufane miejsca, albo widzicie na przykład, że w sklepie ogrodniczym truskawki już stoją na zewnątrz, to bez problemu można sobie kupić takie zahartowane, zdrowe sadzonki. Natomiast widziałam ostatnio w Bricomarché, że są truskawki, natomiast ja takich truskawek nie wsadzałabym do gruntu, bo one są nie dość, że przechowywane w chwili obecnej w takich bardzo komfortowych warunkach, mianowicie w pomieszczeniu, gdzie jest ciepło, gdzie cały czas jednak ta temperatura jest na plusie, a grunt jest takim miejscem, że no nie wiemy jeszcze, co przyjdzie do tego marca końca, co będzie w kwietniu, co będzie w maju, więc musimy się nastawić na to, że przyjdą jeszcze przymrozki i taka sadzonka wysadzona z komfortowych warunków bez hartowania po prostu padnie Wam w tej ziemi i nie będzie owocowała, bo ją po prostu zmrozi. Dlatego ja wykopuję swoje truskawki, takie truskawki wsadzę na rabatę. Przygotowałam sobie jedną z truskawek, obcięłam sobie już te takie brzydkie, chore listki. Utniemy jeszcze albo urwiemy taki kawałeczek i będziemy kopać. Kopiemy sobie dziurę Ten obornik wtedy naturalnie też nam wpada do środka, więc nie ma z tym problemu. Ziemię staramy się rozgnieść w rękach, żeby ten korzeń otulić taką stosunkowo lekką i pulchną ziemią, żeby nie robić tego po prostu takim zbitym kawałkiem, bo te korzenie też muszą teraz się odpowiednio ułożyć i rozrosnąć, żeby ta sadzonka się przyjęła. Nie zasypujemy serduszka rośliny, czyli tego miejsca, w którym roślinka wytwarza nowe liście, a widać, że chce wytwarzać już nowe kolejne. I tak wygląda początkowo moja sadzonka z trawy. Jak widzicie, to jest naprawdę to jest przejście między rabatami i w tym miejscu było tyle truskawek. Ja na zeszły sezon oddałam chyba ze sto sadzonek i znowu są kolejne. Jeżdżę po tych sadzonkach kosiarką, a one dalej systematycznie puszczają nowe listki. Więc doszłam do wniosku, że założę dzieciom jeszcze jedną rabatę. Jest to bardzo dobra odmiana. Jest to, nie mam pojęcia, że nie chcę Was wprowadzać w błąd, jaka dokładnie odmiana, ale jest to roz, odmiana rozłogowa o bardzo dużych owocach. Dodatkowo owoce są bardzo słodkie. Ja robiłam z nich dżemy i robiłam z nich kompoty i powiem Wam uczciwie, że naprawdę bardzo, bardzo smaczne wyszły i bardzo dobrze się przetwarza. Ziemię widzicie, jaką mam, taki po prostu zbity kawałek plasteliny. Ja to troszkę roztrzepię, żeby te korzonki uwolnić. I po prostu w drugim miejscu, niedaleko, niedaleko od poprzedniej sadzonki, włożymy sobie kolejną i przysypujemy delikatnie ziemią. Także jak widzicie, założenie rabaty truskawkowej nie wymaga od Was naprawdę jakichś niesamowitych umiejętności ogrodniczych. Wystarczy czasem do sąsiada się uśmiechnąć, żeby dał Wam parę sadzonek, bo naprawdę truskawki niektóre potrafią się niesamowicie rozrastać. Usuwamy te brzydkie elementy rośliny. One sobie pójdą do kosza. Ten listek też możemy usunąć, ponieważ jest złamany gdzieś przy kopaniu. Musiałam go po prostu uszkodzić. I w tym miejscu właśnie mamy serce naszej rośliny. Widać, że młody listek. Będzie tu z tego miejsca nasza roślinka wypuszczała piękne owoce. Uczciwie Wam powiem, że nawet nie wiem, czy coś widzicie w chwili obecnej, jak ja robię, z tego względu, o, dżownicę, z tego względu, że tak świeci słońce, tak mi niesamowicie odbija od kamery, że nie wiem w ogóle, jaka, jakie jest Wasze pole widzenia. Ja mam jeszcze na tą rabatę sześć sadzonek, co jedna wygląda gorzej, ale jak widzicie, już po obrobieniu tej sadzonki można jej faktycznie nadać odpowiedni kształt i w tym roku będziemy się już cieszyć owocami z takiej sadzonki. Więc to jest fantastyczne w truskawce w poziomce, że jeżeli odpowiednio wcześniej ją zasiejecie, zasadzicie, to w tym roku już macie pierwsze owoce. Lubię też truskawki, które powtarzają owocowanie, niemniej jednak te truskawki Mają zawsze mniejsze, jeżeli chodzi o wielkość, te owoce. Ja w zeszłym roku nakręciłam dla Was filmik o odmianach truskawek, które ja mam u siebie w ogrodzie, także jeśli macie ochotę, to się cofnijcie do zeszłego roku. Ja się biorę natomiast dalej za sadzenie. Kolejna sadzoneczka przygotowana, jak widać młody listek się już pojawia. No i kochani, cóż, na koniec, jak już zasadzę swoje roślinki, wezmę odrobinę wody do konewki, podleję sobie je obficie, a od kwietnia, mniej więcej będzie to za <laughs> dwa tygodnie, zacznę je nawozić właśnie tym nawozem, który Wam pokazywałam z Substralu, z firmy Substral, żeby po prostu moje sadzonki się wzmocniły i bardzo ładnie owocowały w tym okresie, w którym powinny. Jeżeli mogę Wam jakąś odmianę polecić, to polecam z całego serca Senga Sengana i polecam z całego serca Koronę i Polkę. No i oczywiście zachęcam Was też do siania truskawek, chociaż odmian truskawek do siania jest bardzo mało. Pozdrawiam Was gorąco, ja się biorę za dalsze sadzenie i sprzątanie w ogródku. Całusy, pa pa!